Kochani widzowie Teatru Muzycznego w Gdyni. Dzisiaj jesteśmy w kolejnej wspaniałej pracowni, której raczej nie spotkacie nigdzie indziej. Dzisiaj M jak Modelatornia. Domyślacie się już pewnie, że mamy więcej artystów niż tylko ci występujący na scenie. Dzisiaj Kasia Mikłasz, modelatorka, opowie Wam o tym, co się w takim pomieszczeniu wyprawia. Kasiu, jak tutaj trafiłaś?
Trafiłam tutaj chwilę po studiach, to był akurat rok po dyplomie. Moja znajoma odstąpiła mi zlecenie, którego akurat nie mogła wykonać. Ja robiłam wtedy słonia do Małego Księcia. To była taka większa forma. No i skończyło się też na tym, że musiałam tutaj przyjść do modelatorni i zrobić to na miejscu i właściwie tak się zaczęła tutaj moja współpraca z tym teatrem, bo już później przy każdej jednej premierze właściwie dowiadywałam się, czy moja pomoc ewentualnie jest tutaj potrzebna.
Modelator, czyli kto?
To jest osoba, która zajmuje się właściwie wszystkim, co sobie zażyczy scenograf i reżyser odnośnie tej strony plastycznej sceny, czyli od tam wielkich jakichś horyzontów po najdrobniejsze rekwizyty, elementy jakieś architektoniczne.
Jako modelatorzy wyprawiacie tutaj przeróżne rzeczy. Kojarzysz jakieś ciekawsze?
No, każde zadanie jest ciekawe i generuje wydobycia pokładów kreatywności jak najwięcej i pomysłów, jak to zrealizować od strony technologicznej, technicznej po plastyczną.
Pojawia się tytuł nowej premiery i pojawiają się tutaj dla Was zlecenia. Jak one wyglądają? Czy są konkretne projekty rekwizytów, czy to zależy od Waszej inwencji?
No to zależy właściwie od tego, na ile dokładnie sprecyzował to scenograf, więc to może być albo dokładnie podane w rysunku technicznym, albo do takiej naszej już interpretacji swobodnej. No, też to jest związane z tym, że musimy jakieś tam odbyć szczegółowe rozmowy z scenografem, co on by akurat konkretnie chciał, jaka to ma być wizja, jak to ma wyglądać ostatecznie, w jakim to ma być klimacie ten element dekoracji.
Z jakich materiałów korzystacie najczęściej?
No takie bazowe to są na pewno styropian, styrodur. Jakieś modele to wykonujemy w takich technikach typowo rzeźbiarskich, czyli musimy użyć gliny do tego, żeby zrobić jakąś tam matrycę. Czasami potrzebujemy robić jakieś odlewy gipsowe. Często wykorzystujemy też jakieś te stare techniki teatralne, czyli butafora, czyli papier przekładany klejem, mamy też maszynę do wyciskania masek, które możemy powielić tam w niezliczonej ilości z jakichś innych nowszych materiałów. <clears throat> Właściwie wszystko można wykorzystać od jakichś tam materiałów budowlanych, rurek PCV, hydraulicznych, po jakieś tam masy plastyczne, betony, cementy, zaprawy i tak dalej. To wszystko zależy od tego, jak ten element ma wyglądać, jaka ma być tego faktura, struktura i jaka wielkość.
Rekwizyty to przedmioty, które już z założenia udają konkretną rzecz. Jakie wy macie na to tutaj triki?
Musimy zastosować takie techniki właśnie, które będą imitować dany materiał. Na przykład robiliśmy kiedyś tutaj siekiery, które były z takich gum, które udawały tylko, że są oczywiście jakimś tam twardszym materiałem, metalem. No to są takie techniki, które właściwie takie typowo wykończeniowe, które mają zaimitować jakieś wszystkie malarskie tak naprawdę, które mają wyglądać z daleka, a tak naprawdę nie są tym konkretnym materiałem.
Najbardziej zadziwiająca rzecz, jaką tutaj zrobiłaś.
No myślę, że jest sporo takich. Kiedyś robiłam głowę, odciętą mieczem głowę martwą. Na przykład musiałam jakoś tam wydobyć ten klimat tej martwej twarzy. Co my tam robiliśmy? Do Shreka robiliśmy pieczone szczury na przykład z rożna. Także jest dużo takich ciekawych.
Z czego robi się pieczone szczury?
To były maskotki dziecięce, które były tam jakoś w odpowiedni sposób podniszczone, z doklejanymi jakimiś tam flaczkami, jakąś podpaloną skórką.
A z czego się robi martwą, uciętą głowę?
No to był akurat odlew chyba z prawdziwego aktora w silikonie. To trzeba było jakoś tam podmalować, żeby wyglądał na bardziej martwego niż jest.
Co warto ukończyć, żeby zostać takim pracownikiem modelatorni?
Czy my wszyscy jesteśmy akurat po liceum plastycznym? Zdaje się, że cała nasza trójka. No ja kończyłam jeszcze Wydział Rzeźby tutaj na gdańskim ASP. Także wszystkie umiejętności malarsko-rzeźbiarskie się na pewno przydają w tym zawodzie.